Mais comme ça, voilà.
To tu tak.
<laughs> Voilà. Oui, on fait photo parce qu'on a donné une pétition, on a seulement.
Vous savez, le problème qui se pose ici, c'est que si vous faites, même si vous avez fait votre pétition et que si vous faites des photos comme ça, etc., en moins de 10 minutes, vous pouvez avoir la police qui vous tombe dessus. Nous, on ne veut pas ce problème. Alors moi, je veux que vous restiez bien tranquille. Hein. Si vous voulez prendre des photos, faites des photos, mais en aucune manière associez ce que vous faites là-bas avec le drapeau du Parlement.
Non, mais on fait.
Ça, c'est pas possible.
Aha.
Czyli co?
Zrozumiałeś?
Ja nie.
No zrozumiałem, że nie można zrobić zdjęć, bo...
Nie, że nie w żaden sposób tu nie może być, bo połączone z tymi drapami.
Ale nie połączone, my nie chcemy wieszać czegoś, tylko żebyśmy sobie wytłumacz tak, że chcemy...
Aha. Aha. Nie, nie. Mais disons, mais dans les photos,
Tak, o to chodzi. Żeby dać aparat, ja sobie chcę no tak stanąć, a pan
on wie.
No to weźcie, to ja wam zrobię zdjęcie.
żeby mi zdjęcie zrobił.
Dobra.
To weźcie tam, stańcie, ja zrobię wam zdjęcie.
On mówi, że w ciągu 10 minut będziemy mieli policję.
Ale to dobrze.
Si vous voulez faire des photos, il y a une place publique. Vous grimpez ici, vous allez sur l'esplanade.
Aha.
Là, vous êtes au place de Luxembourg.
Aha.
Là, vous pouvez faire des photos comme vous voulez.
Aha. To facet mówi, że tam, gdzie nam to pozwolenie dali, na tym placu luksemburskim.
Ale zaczekaj, a dlaczego tutaj nie możemy sobie zrobić?
Poczekaj, daj przekazać.
Ale tylko zdjęcie! Tu chcę stanąć i zdjęcie
Ale ty ze mną się nie kłóć.
Non, non,
to
Ty się ze mną
non.
wytłumacz.
Place du Luxembourg, pas de problème.
nie kłóć, bo ja ci przekazuję.
Ale my chcemy z parlamentem, parlament.
Non, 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 Parlement.
We are fighting here for our children.
You can take photos from the Luxembourg place.
Ale we don't want Luxembourg place.
5 minutes, 5 minutes.
This is parliament. This is the place.
You can take pictures with the parliament behind the view from
It is flaga.
We are
Czyli
the Luxembourg
flags.
zdjęcia nie można
place.
This is Polish flag, you know?
zrobić?
A on twierdzi, że nie.
It's not possible.
Że można
Our
It's
tylko z
flag.
a protocol area here.
placu luksemburskiego.
It's not possible.
Czyli jak wyciągnę tak i będę robił tu, to nie można?
A jak sobie zrobimy selfie?
A jak sobie tak robię?
Aha.
<laughs> Chodź, robimy sobie selfie.
Cicho, cicho, cicho.
Non, les gens, bah oui,
Nie zasłaniaj.
Przecież to jest to samo, co robię sobie teraz tak.
quoi, pour l'appeler la police?
Ils sont où les coordinateurs?
Krzysiu, zrób mi z tym panem zdjęcie.
To sobie przecież robię tak, nie?
On veut seulement faire une photo. On
Jak to nie mogę zrobić
Vous
ne veut pas.
zdjęcia w praworządnym kraju?
ne pouvez pas associer votre problème avec le Parlement.
A where is the...
Non.
No?
Ouais, vous ne pouvez pas associer ça.
Who will resolve this problem?
Non, vous ne pouvez pas associer.
Who?
C'est comme ça, c'est tout.
A to jest znak, że nie można zdjęcia zrobić?
Ale to ja sobie tak robię.
Gdzie jest znak? Gdzie ten zakaz?
Elle demande est-ce qu'il y a un signe pour ne pas faire de photo.
Ouais. Vous êtes dans la zone vigile.
C'est ça. Ah, voilà.
Ouais.
To jest znaczek.
Gdzie?
To jest.
Ale gdzie? Nie, bo ale to nie można patrzeć na to?
Ale nie rozumiem, to ja sobie zdjęcia nie mogę tak zrobić?
Weź, Krzysiu, stań tam z tym, może cię zawiną albo coś.
We just Because we give
<laughs>
Chcemy sobie zdjęcie zrobić, tak powiedz.
petition. Poczekaj, tłumaczę panu. We give a petition for parliament. It's a problem of the 4 million people in Poland, not a problem of the few people with a crazy fixed idea, you understand? We want a simply a photo. We don't want to demonstrate here.
But the problem is to take a photo with the banner, you need an authorization, and you don't have it.
Okay?
A koszulkę mogę...
Okay.
Dobra, czekaj.
Okay. It's a problem to have this authorization now? Just for photo?
Today it's impossible, sir. You have to do it by email.
Przytrzymaj mi kurtkę.
And today is Friday in the afternoon, all the services are closed.
The problem for us is that we are simply...
Only banner is a problem.
Nie, to teraz
Yeah, you can take all the photos
Poczekaj, czekaj,
wytłumacz mi.
you want, but not with the banner.
moment, moment, kończę. Daj mi zdanie dokończyć, już tego.
Ils vont seulement faire une photo.
Bez baneru tylko.
Okay.
To kładziemy się na baner i robimy
Je l'ai dit avec le panneau.
We
sobie.
Dobra, nie kładziemy
are only 3 days.
A to czekaj, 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 czekaj.
się. Ja chcę wytłumaczyć.
We are only 3 days here.
Paweł, Paweł, a tak mogę
Okay, and we must return.
Mais je l'ai dit, s'ils vont faire en photo avec le t-shirt, vraiment,
sobie zrobić zdjęcie? A czy tak sobie mogę zrobić zdjęcie?
Zapytaj ty teraz po angielsku.
Ale co? Po angielsku?
Zapytaj o
Co mam?
Czy mogę tak sobie zrobić
to.
The banner,
zdjęcie?
Aha.
if you leave it like this on the ground, if you don't put it here, there's no problem.
Oh yes, on the ground, yes.
Dobra.
If you leave it like this, you can take all the
Yes, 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 yes.
A to,
Oh, man, thanks.
photos you want.
jak sobie tak stanę?
Hej, Krzysiu, już jest. Na ziemi może być.
You make a photo for us?
Krzysiu, skup się.
<laughs> I will not do it.
Skup się.
I'm sorry.
Na ziemi
Why?
I'm not.
może być. Nie ma problemu.
I can't do it.
Dobra, robimy. Hej, to robimy, już załatwione.
Ale ktoś musi nam zrobić.
Merci.
So what's written there?
It's brave that.
That's Brave
Brave that,
Brave Dad.
Dad, Brave Dad.
exactly.
It's a movement for the
We fight for our children.
yes, it's a problem of the discrimination of the fathers in Poland.
Ah, okay.
Not also fathers, because she's also got problem.
It's not. Oh, but generally it's a problem for the fathers. Yes, yes.
Okay.
So, oh.
Dobra, którym aparatem?